Hearthstone! Heroes of Warcraft.
Hej, siemanko, witajcie w H S-ie, kolejna talia, tym razem Dragon Pirate Warrior, oparta, oparta o tego starego, dobrego Dragon Warriora, czyli talię, którą ja osobiście bardzo lubię, bo ja lubię takie talie tempo i ta jest jak najbardziej tempo, aczkolwiek ma trochę taki bardziej ten kształt agresywny, bym powiedział, no bo są te piraty przede wszystkim, a jak są piraty na ręce startowej, uda się ładnie zacząć z tym wariatem kaprawym, kaprawym oczkiem, gdzie on tutaj, tutaj, także jest miazga. Talia dobrze sobie radzi właśnie z tymi typowymi Pirate Warriorami, także pod tym względem jest bardzo fajna, w ogóle dobrze sobie radzi z tymi agresywnymi, także, także z szamanem. No i tak jak mówię, podobna jest, podobna jest do tego, co pokazywałem jakiś czas temu, zresztą już chyba dwa razy nawet. W każdym razie, w każdym razie, no tutaj można kombinować, bo można grać tę drugą małpę, można grać drugą kultystkę, ewentualnie właśnie gula. Tutaj takie te trójki właśnie takie do wymiany. One generalnie fajne są, fajnie działają. Testowałem też in-, inne karcioszki oczywiście, jak najbardziej. Grałem też swojego czasu taką wersją dość, dość zbliżoną do tego, co grało wcześniej, natomiast no po prostu jak chcemy grać tym starym, dobrym Tempo Dragon Warriorem, to lepiej zostać przy takiej wersji. Sprawdzałem, ona dalej fajnie działa, aczkolwiek właśnie próbowałem tak pomieszać jedno z drugim i tak to, to nie wychodziło, a teraz jak ma to takie oblicze właśnie bardziej agresywne, no to tak działa też dosyć lepiej, bym powiedział, aczkolwiek właśnie o ile ta talia radzi sobie z tym Pirate Warriorem, to sumarycznie bym powiedział, że tamta jest lepsza, czyli podobna sytuacja jak z tamtym agroszamanem, którego pokazywałem dwa odcinki temu. Także tyle tutaj. Ja tutaj, jak mówię, jak najbardziej jeszcze kombinowałem, grałem, grałem nawet Gromasza też za Arkanitowego chyba wtedy. No ja tutaj ciągle dużo kombinowałem, ale to już nie będziemy się nad tym rozwodzić, tylko po prostu rozegramy sobie pojedynek. Zresztą ja zamiast normalnie wbijać rangę jak każdy normalny człowiek, to ja się bawię tymi taliami, ale ja inaczej nie potrafię, nie mógłbym zostać chyba zawodowym streamerem albo graczem Hearthstone'a, no bo no, zwariowałbym, zwariowałbym, on jest dla mnie zbyt, zbyt taki irytująco nużący, o tak bym go, tak bym go określił. No i mamy wojownika, zobaczymy czy pirata. Pirata na piratach, obstawiam, że tak.
Ręka startowa taka sama w zasadzie jak, jak tym zwykłym Pirate Warriorem, czyli pomniejszy bukanier jest ok, zawsze zostawiamy oczywiście toporek. Piracik jaki jest, to wejdzie kaprawe oczko. Oczywiście synergia ze smokami też jak najbardziej działa, czyli czempionkę Alekstrazy, jakiegoś smoka na przykład baśniowego zostawiamy. No i ta trójka, zostawiłbym, gdybym miał monety. Jak nie mam monety, to wywalam. No liczę na coś takiego fajnego, fajniejszego niż to, co tutaj było. I mamy takie karty, no niestety drogie. Drogie. Właśnie, gdyby ten H S jeszcze był tak kurde mniej losowy, no to ja bym może, ja bym może w niego więcej grał. Mnie on radochę sprawia, jak ja go sobie tak dawkuję. Przysiądę na godzinkę, dwie, czasem tam może ciut dłużej, jakąś tam trzecią pyknę, ale nie więcej, bo już, bo już się zaczyna właśnie w nerwy i lepiej, lepiej odłożyć. Mamy takiego smoka, to rzucić możemy, tu się wymienić i tyle. Szkoda też, szkoda też, że od tej piątej rangi zabierają właśnie serię, bo ta seria to mnie zawsze motywowała do grania, do kolejnego me- meczu, albo po to, żeby ją przedłużyć, albo po to, żeby ją zdobyć. Także ja to uwielbiam właśnie wyżej albo niżej w rankingu, a jak już tutaj dają takie rzeczy, to już mi się odechciewa. Nie wiem, czemu zrezygnowali z niej. Trudno ją przecież utrzymać, także jak najbardziej, jak najbardziej sami wiecie, dobrze by było. Dobrze by było, jakby była. No i dlatego niby teoretycznie lepszy jest czy to Ghoul, czy to ten agresywny Małpiszon, szczególnie na te agro. No bo z nią to tak różnie, no zależy. Tutaj tej, tych piratów jest mniej, o tą synergię trudniej, dlatego ja się jednak skłaniam do tego Małpiszona. Zresztą mm, grałem jeszcze przed chwilą dwie właśnie sztuki, ale wcześniej bawiłem się nią i czasem, czasem ładnie tej, ten jej okrzyk siada, także nie powiem, nie powiem, no jest to pocieszne, jak się tej broni dopali atak i wytrzymałość. O właśnie, tak jak on teraz tutaj zrobił. No nieładnie, nieładnie, jemu to to tak kurde lepiej siadło, no ja mam te prowokacje, ale to to ma sześć i tu jest problem, jakby miało pięć, jak po zwykłym toporku, to tam luzik. To tam luzik, a tak to problem, no bo e, zabije. Zabije i to oczywiście niefajne. Niefajne. Mówiłem, że Talia sobie z tym radzi, kurde, ale to nie może być tak, że mnie karty przychodzą od tych najdroższych, a przecież najdroższa jest też szóstka, ja dwie piątki tak siedzą, trzymają. O, walnięcie, kurde, ciekawe. A on tutaj, kurde, sobie wiecie, dobiera co chce, tak jak trzeba.
Mamy takiego Mata Nezota. No tutaj oczywiście nie może być inaczej niż tak. Ale siedemnaście to już jest troszeczkę mało. To już może być, może być po meczu z tym, z tym dragonem. Tak, tak i on... A nie, dobra, wymienia się, jeszcze się wymienia. No to chyba dobrze. A nie, to, to już się na pewno nie wymienia. Także on tam, no musi mieć takie agresywne karciochy już. Takie agresywne karciochy już musi mieć. Dobra, dobierzmy, dobierzmy i, i, i mamy berserkera. A pewnie mnie tutaj zabije. Na razie łupiemy. Potrzebujemy prowokacji, czyli szukamy małpy oczywiście, albo kolejnego smoka i pilnujemy, żeby nas nie zabił rozkazami zabicia. Czy jak tam rozkazujące ciosy. Kurde, jak zwykle te nazwy mi się rąbią. Rozkaz zabicia to jest u łowcy. Tutaj inaczej się to zwie. Nie ma smoka teraz, także nie ma tej synergii Uber Pro fajnej. Można zrobić tak. Na pewno już trzeba dokładać, tutaj nie ma co kombinować. Tutaj tego typiorka trzeba zabić, w pysk nie idziemy. Oczywiście. Pilnujemy teraz zdrowia, jedenaście, on ma dwadzieścia jeden. No Leroy, Leroy i, i cios mnie zabija. A ja mam na stole pięć, dziesięć, czternaście, to ja mam czym go zabić, ale dorzucę kolejną kreaturę, żeby jakby coś w przyszłej turze mieć jak go zajumać. No dobra. On albo ja, on albo ja, inaczej to się już nie skończy. Albo teraz to się skończy, on albo ja po prostu. Bo ja mam na stole tyle, tyle obrażeń, żeby wygrać. Nawet powiedziałbym, że dodatkowe trzy mam na łapie, jakby jakiś smoczek przypadkiem przyszedł. A jeśli on jedenaście, nie, on nie ma jak zrobić aż, nie no ma Leroy i, i arkanitowy rozpruwacz, ale na to mu oczywiście many nie starczy, także przegrał. Bankowo, bankowo przegrał. No chyba że ma bójkę na przykład. No miał, miał walnięcie. Chociaż ja też o, walnie, o walnięciu myślałem. Ja też o walnięciu myślałem. No będzie jeszcze szukał, ale ja mam wystarczająco. A, bo on tutaj zabije przecież.
No ale i tak poszło, dobrze, dobrze. Tam późną porą nie mogło być inaczej. Dawaj ta jeszcze raz, tak szybciutko. Także może być jeszcze jeden taki zwykły pirat wojownik. Nie mam nic przeciwko na nich. Ta talia jak najbardziej fajnie siada, chociaż teraz było przez moment niebezpiecznie, było widać. Myślałem, że może się nie udać, ale się udało. Karol Hamburger czuwał i to zrobił. Mamy kapłana. Dobre jest to przynajmniej obecnie w tej mecie, że nie ma aż tak dużo tych samych talii. Najwięcej spotykam oczywiście tych Pirate Warriorów oraz, oraz oczywiście szamanów agresywnych, ale jednak gra sporo innych talii. No smoczka możemy zostawić jak najbardziej, a te pozostałe wywalamy. Znów nie mam monetki, to szkoda. A jak nie mam monetki, to oczywiście chciałbym mieć pirata. Pirata, pirata, pirata. O, nie ma pirata. Nie ma pirata, szkoda. Szkoda, szkoda. O, jest pirat, jest pirat, jest pirat. Dzień dobry, pierwszy ma ciemne zota. Kaprawe właś. O, i tutaj, tutaj, tutaj nie atakuje. Nie atakuje dlatego, yy, że tutaj troszeczkę mniej mam yy, tych broni i synergii z bronią, także wolę trzymać pod tych bukanierów, pod, yy, pod, pod ulepszenie i tak dalej. No i tutaj się wymienię. Ja nie widzę, nie widzę sensu, żeby ten smoczek na stole żył, także zróbmy w ten sposób. Taki ten układ mało opłacalny bym nawet powiedział, ale to nie jest typowy agresywny wojownik na piratach, tylko taki pomerdany.
Efekty uboczne? Nie bój.
Taki pomerdany. No i teraz by coś mi się przydało, co by mogłoby tutaj namotać, ale nie ma nic takiego, także troszeczkę słabo, troszeczkę słabo. Troszeczkę słabo. A to to by trzeba było zabić. Wiemy już na pewno, że to jest Reno Dragon Priest. Także też nie, nie fajnie bym powiedział, nie fajnie. Rzucamy drugiego smoka i tyle. I tyle. No tutaj troszeczkę trudniej jest o tą synergię pomiędzy piratami, czy pomiędzy tymi właśnie mm, smokami. No ale jest, jest do zrobienia oczywiście. dwadzieścia trzy. Jak on mi tutaj rzuci szybko tego Reno, czyli w szóstej turze, albo w piątej nawet z monetą, a nie, to już nie rzuci. To może być przepikane. Oj, wydobyte zło, tak mi kurde siadło i teraz jeszcze mi będzie przeszkadzało, jak przyjdzie.
Hmm. Ja tu będę preferował e, łupnięcie. Ja tu będę preferował łupnięcie. Mam w talii dwa te drakonidy, także chciałbym, żeby one weszły dziewięć dziewięć. Jak nie będzie miał słowa cienia śmierci, no to byłoby cudownie. A one przeżyją większość A O E tego kapłana. No z wyjątkiem A O E Kozakusa, jak tam weźmie to drogie, to ono może mnie zabić. No zobaczymy. No to teraz ewentualnie albo ten drakonid. No właśnie, jakby przyszedł drakonid, to, to ciekawe, a nie ma. Jak ja bym zagrał? No ale to są kurde karciochy, które właśnie potrzebują smoka, żeby okrzyki były i w ogóle. A tu nie ma, no jest ta broń. To tak mógłbym. Zabić to to troszeczkę szkoda. Potrzebowałbym smoka i byłoby pięknie, bo bym plugawicielem zabił typiora i byłoby idealnie, genialnie. Albo mógłbym czempionką Alekstrazy, a w tej sytuacji niegłupim pomysłem jest łupanie go. Albo po prostu rzucenie tego.
Tak się zastanawiam. Muszę wybrać.
Tyle. Tyle wymyśliłem. <laughs> Tyle wymyśliłem. Obie kreatury mają trzy ataku, także jest ok, obie się zabije. Jakaś jedna powinna przeżyć, mam nadzieję. Ta broń ciągle jest. No, powiedzmy, że czekamy na smoka i będą mogły wejść obie kreatury. No, jest też żmij książkowy, lubię go. Świetny jest. Kurde, przychodzą te karty, które nie powinny. Smok miał być. Yy, smok miał być. A jejku, ja muszę zaryzykować chyba w tej sytuacji i, i, i mam tu jeszcze ulepszenie, więc mogę na dobrą sprawę czekać. Bo to jest pięć, cztery.
Władam mocą.
To rzucamy jako kreaturę pięć, cztery i tyle. Pocieszające jest to, że jak się tutaj wymieni, to nie zabije. Będzie musiał coś tam dołożyć. A i coś tam ma, żeby... No on kurde ma smoki, on ma więcej smoków, no. To troszeczkę słabo, osiemnaście, osiemnaście. Hmm, hmm, hmm. A może być przefikane, to może być nie do, nie do zrobienia już, chociaż drakonidy jakby tak siadły. Jeszcze. Kurde. A przychodzą te karty.
Na przygodę.
Aj, pewny strzał najpewniej, bo te pozostałe takie niekoniecznie. Te pozostałe takie niekoniecznie. Jakbym tutaj poszedł w ryło, no ma to sens pod warunkiem, że on Reno by nie dobrał. Czy to jest możliwe? Bo najpewniej, znaczy zwykle bym zabijał, ale gramy, gramy z Dragon Reno Priestem, który jak dobierze Reno, to już mnie się może skończyć amunicja. Jak tutaj zaatakuje, to w kolejnej turze miał jakbym zabić, gdyby mi smok przyszedł oczywiście, ale to wtedy też trzy i trzy to jest sześć i jedenaście, to byłbym już blisko nawet, ale mam ten pewny strzał. Yy, dobra, atakujemy. Atakujemy, tego nie rzucam, bo będzie miało tylko dwa ataku. Tylko dwa ataku to troszeczkę mało. Aj, głupi taki pojedynek, ale się nie ułożył, kurczę tam. A, jest Reno, no, no to już po grze, już pozamiatane. Już pozamiatane. Bo ja bym jeszcze, nie no, jeszcze, jeszcze nie pozamiatane, ale... A, jest wreszcie smoczek. A, ale jakby wszedł dziewięć dziewięć, to by było pięknie. No i teraz jeszcze problem jest taki, że tu się podleczył.
Tak się zastanawiam.
Wszystko by zabił, nawet Reno by przeżył. O kurde, jaka głupia sytuacja, nie mam jak tego zrobić jakoś tak sensownie. Mogę atakować, bo tak, jak tutaj musiałbym się wymieniać poprzez zaatakowanie też czempionką Alexstrazy, to mi nie pasuje w ogóle. Reno mógłbym zabić oczywiście trzy i trzy, ale to zostałyby takie dwie kreatury. Takie dwie kreatury. On pewnie zabije Reno i go podleczy. To mi w ogóle nie pasuje. Nie, także... E, ja tutaj jednak jeszcze, jeszcze spróbuję się powymieniać. Nie będzie może tragedii. Zobaczymy zresztą. Zobaczymy zresztą tą późną porą. Jeszcze będę chciał dzisiaj C I F pięć nagrywać. Taki plan. Taki plan. Kurde, tylko mi się karty skończyły. Ja generalnie grałem tutaj też Kustosza w takiej pierwszej wersji, ale to tak jak mówiłem, yy, taka ta talia była za bardzo podobna do, do tamtej i ni to było takie agro, ni to takie tempo, takie to to dziwne było i nie działało. Także lepiej grać tym starym, dobrym tempo Dragon Warriorem z tymi egzekucjami i wtedy to to fajnie działa, a tutaj tak bardziej agresywnie, ale agresywnie no to oczywiście musi być, musi być tak żeby te karcioszki też podeszły. No jak nie, nie, nie przychodzą, no to, no to nie ma, no to nie ma. Aj, szkoda, szkoda, że nie dziewięć. Że nie dziewięć. Ten Reno też tam mu ładnie oczywiście siadł. No Reno jak siądzie, no to wygrywa gry, no te talie po to, po to grają tego Reno, żeby tak właśnie robił. Czy ja to mogę jakoś wyciągnąć? No nie mam jak kartę dobrać. Gdybym miał tutaj jeszcze tapnięcie Guldana, to by to było do zrobienia, a tak to to już do zrobienia nie będzie. Tam może zbyt agresywnie poleciałem, takie mam wrażenie. trzy, cztery, tu zabiję, tu zabiję. Hmm. Nie, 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 nie. Jeszcze ta turka jak tu zabije, przeżyje, podleczy się, atak, atak, giną obie kreatury, ale no ale i tak ma przewagę na stole, ma pełno ich na łapie. No tak jak robi dokładnie tak jak mówiłem, tutaj pójdzie atak, kartę dobiera, ta już, o jeszcze to, to już typowo po grze. Po grze, no dobra, także tak jak pokaz- mówiłem na wstępie raczej. Talia dobra na te agresywne, no i troszeczkę gorzej z tymi mocnymi kontrolami, aczkolwiek, aczkolwiek, aczkolwiek jakby te karty siadły tak w tempo, to by było tempo i być może byłoby lepiej, a tak to, tak to niestety nie wyszło. Także tyle dzisiaj, trzymajcie się, pozdrawiam, szczęśliwego nowego roku raz jeszcze i na razie.